Telepass, pas, urządzenie do opłat drogowych za autostrady we Włoszech. Przejeżdża się przez bramkę autostrady wyznaczonym pasem z prędkością trzydziestu kilometrów na godzinę i wtedy pobierana jest opłata. Jak wymieniamy baterię w nim? Najlepiej wymienić całe urządzenie. Wystarczy podjechać do Punto Blu, które jest na bramkach. Oni biorą dokumenty i tak dalej. Urządzenie jest połączone z kartą Via Card, z kontem bankowym lub przepłacone. No tak wyglądają baterie. Przednia część obudowy się zdejmuje i można to wymienić. Baterie. Ale jak widać, nie są to zwykłe baterie. Są to litowe baterie C L siedemnaście czterdzieści pięć zero E L trzy woltowe, połączone razem i podłączone tutaj. Raczej wytrzymują bardzo długo czasu, więc raczej ciężko je też wymienić. Nie trzeba od razu wymienić je w ten sposób, żeby były obie podłączone. Takich baterii nie wiem, można je oczywiście dostać, ale w pierwszym kiosku ruchu na pewno się ich nie dostanie. Ale w razie czego wymienić można. Jeśli się chce, to ja mówię. Zdejmuje się przednią część obudowy, nie ma problemu. Samo urządzenie Telepass umieszcza się z przodu na szybie samochodu. Mówię, opłata za to urządzenie. Yy, można płacić nim. To jest Telepass, to jest marka włoska. Telepass. Ale można z tego urządzenia, z tego urządzenia konkretnie na przykład płacić za Francję, Hiszpanię, Portugalię, nawet Belgię, Austrię i autostradę A cztery w Polsce za jakieś tam część bramek. Więc całkiem duże możliwości. Firma się trochę rozrosła. Baterię możemy wymienić. Nie wiem, jak w innych krajach wygląda wymiana urządzenia. We Włoszech już raz to wymieniałem, przyjechałem ze skargą. Jak są bramki i są punkt blue, nie we wszystkich oczywiście bramkach, tylko w jakichś większych miejscowościach. Na urządzenie nazywa się obu. Podjeżdżamy do takiej bramki, gdzie są wyznaczone punto blue i wtedy możemy iść wymienić urządzenie. Idziemy z dokumentami od samochodu i nie ma problemu. Cała procedura trwa trzydzieści sekund, dwie minuty powiedzmy. Tak wygląda urządzenie w środku. Tutaj oczywiście jest rzep, który przyczepiamy do szyby, że urządzenie jest w ten sposób. Klapka nie ma żadnych zatrzasków i niczego, tylko jest po prostu wciskana.
Nie jest to oczywiście profesjonalny film, więc tutaj musimy te nałożyć na siebie, wcisnąć, żeby uważać, żeby tego nie połamać, te druciki. Nie jest to profesjonalny film o montażu, demontażu tego rzeczy, ani informacje dokładne na temat Telepassa, to są tylko takie podstawowe na temat boksów, które musimy mieć przyklejone na szybie ciężarówki. I tutaj widać te rurki muszą wejść w te ząbki, żeby to ono. To jest wciskane, nie ma zatrzasków. Jak już włożyliśmy, po prostu dociskamy urządzenie. Urządzenie się zatrzaskuje. Pamiętać, że otwierane od żółtego jest ten napis Telepass, ten, który jest przodem do nas w trakcie jazdy, jak gdyby. Nie ten z tyłu, bo z przodu, bo wejdziemy do elektroniki i możemy coś tam popsuć, prawda? Urządzenie przylepiamy następnie na szybę i powinno działać. Baterie raczej wymienia się dosyć rzadko, na pewno starczają na kilka lat. System Telepass we Włoszech jest dostępny bodajże od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, więc dosyć długo. Francja, Belgia, Holandia, trzeba mieć chyba karnet wykupiony, to nie karnet się nazywa inaczej, ale kraje to mówię. Francja, Belgia, Hiszpania, Portugalia, Włochy, Austria. Na pewno w tych krajach można płacić i w Polsce autostrada A cztery, a firma pochodzi z Włoch. Firma je, Telepass jest systemem opłaty we Włoszech. W innych krajach po prostu można to. Przejeżdża się przez bramki, wysyłany jest sygnał. Gdzieniegdzie w okolicach chyba Turynu, jak się jedzie w górę, w Alpy, są też częściowe miejsca autostrad, gdzie nie są bramki, ale są takie bramownice jak u nas, kratownice, na których wisi urządzenie i też tak wcika. Telepass bardzo dobre urządzenie. To działa, są również now-, nowsze systemy trochę. Tego się nie dostanie od razu tam na Punto Blue, trzeba jakoś inaczej zamówić, jak nie, to dokładnie nie wiem. Podłączane pod zapalniczkę. I wtedy, no wtedy też jest. <laughs> Wtedy chociaż jest to, że nie przestanie nam działać z powodu braku baterii. Przejeżdżamy przez określoną bramkę, które są dobrze zaznaczone na autostradach i wtedy zostaje pobierana opłata. Przejeżdżamy z prędkością trzydziestu kilometrów na godzinę. Urządzenie montujemy na szybę. Oczywiście tutaj mamy mój wiatol, Niemcy, tutaj jest Austria, Darf Go na, na Słowenię, Niemcy, to jest nowy na Czechy, a tutaj jest Telepass. U mnie powinien być przylepiony tak na szybie oczywiście, jak wszędzie, ale leży sobie na podszybiu tutaj. Tak.
No, odkąd otworzyłem, widać, to się odczepia. Tak czy tak. Po prostu se leży i działa. Jak miałem tutaj półkę zamontowaną, to wtedy trochę blokowało. Ale tak działa też bez problemu. Oczywiście składam go teraz, jesteśmy po prawej stronie samochodu, ja go wkładam gdzieś po lewej stronie, żeby w razie czego go wyciągnąć. A co się dzieje? W momencie, kiedy przejeżdżamy przez bramkę i Telepass nie zadziała, musimy wcisnąć przycisk, nie na telepasie, tylko na bramce i wtedy odzywa się ktoś i pyta nas, skąd jechaliśmy. I z tego, co się zorientowałem, nie jestem specjalistą od tego, wiadomo, zostaje pobrana opłata za bramkę, od której przejechaliśmy do bramki obecnej. I to jest naliczone do naszego konta, gdyż wiadomo, oni znają nasze konto, gdy, ale opłata zostaje pobrana, bodajże. Nie jest tak, że trzeba gdzieś to dodatkowo płacić, szukać, podjeżdżać do Punto Blue. Opłata zostaje automatycznie ściągnięta z naszego konta. E, oni wiedzą, że to nasz samochód po kamerach, po numerze rejestracyjnym. Na bramkach są oczywiście kamery. Dobra, dziękuję. To chyba wszystko. Nara, pa.